Uprawiali seks na rynku w Kościerzynie. Ją ukarano, on się nie przyznaje. Sąd rejonowy w Kościerzynie ukarał grzywną trzydziestoletnią kobietę, która we wrześniu ubiegłego roku uprawiała wraz z trzydziestosześciolatkiem seks na ławce w centrum miasta. Co ciekawe, mężczyzna w dalszym ciągu nie przyznaje się do udziału w zdarzeniu. Sytuacja miała miejsce we wrześniu ubiegłego roku. W piątkowy wieczór na rynku w Kościerzynie mężczyzna i kobieta uprawiali seks na ławce. Para szybko została namierzona przez policję, która zabezpieczyła nagranie krążące po internecie, a także monitoring miejski. Kobieta przyznała się do udziału w zdarzeniu, mężczyzna nie. trzydziestosześciolatek został przesłuchany przez policjantów, powiedział Piotr Kwidzyński, rzecznik prasowy Komendy Powiatowej Policji w tym mieście. Mężczyzna nie zaprzeczył, że był wówczas na rynku w Kościerzynie, ale też nie przyznał się do winy. Wyrok sądu. W środę zapadł wyrok w sprawie incydentu na ławce. Sąd rejonowy w Kościerzynie wydał w dniu dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wyrok nakazowy, którym wymierzył pani Kamili H. karę pięćset złotych grzywny za nieobyczajny wybryk. Wyrok jest nieprawomocny. Obwiniona i oskarżyciel mogą wnieść od niego sprzeciw w terminie siedmiu dni od doręczenia, poinformował cytowany przez Dziennik Bałtycki Tomasz Adamski, rzecznik prasowy do spraw karnych Sądu Okręgowego w Gdańsku. Sąd zajmuje się też sprawą trzydziestosześcioletniego mężczyzny, który nie przyznał się do udziału w zdarzeniu.